Prezydent musi być osobą, która będzie rozsądzać spory, która będzie przyglądać się polskiej rzeczywistości. Prezydent musi być osobą, która jest odporna na jeden syndrom. Ja to nazywam syndrom, bo widziałem Dudę, Morawieckiego, oni mają syndrom długopisu. Jak widzą długopis, to muszą go złapać i natychmiast coś podpisać. Spokojnie. Prezydent musi mieć w sobie spokój, chęć do łączenia i przede wszystkim charakteryzować się zdrowym rozsądkiem i stać na straży tego, co nam się udało. Dumy z tego, jak wygląda Polska, dumy z waszej ciężkiej pracy, dumy z pracy każdego, kto wstaje o 5 rano, żeby zarobić na swoją rodzinę, każdego, kto ma 2 albo 3 etaty, każdego, kto w najcięższych okolicznościach radził sobie z rzeczywistością, kto był piętnowany i atakowany czy za komuny, czy przez te ostatnie 8 lat. Szacunek i duma. To jest nam dzisiaj potrzebne. Po co te złe emocje? Myśmy tyle osiągnęli.